Pan senator Skurkiewicz, proszę bardzo, w sprawie porządku obrad.
Tak, w sprawie porządku obrad. Panie marszałku, mam świeżo w pamięci dyskusję, która odbywała się przez kilka tygodni na posiedzeniu Senatu dotycząca powielania propozycji, które przyjmuje Sejm, uchwał, które przyjmuje Sejm. Pan marszałek był łaskaw przy okazji uchwały dotyczącej 400-lecia księdza Piotra Skargi wyrazić taką opinię, również popieraną przez znaczną część senatorów Platformy Obywatelskiej, iż Senat jako ta izba parlamentu samodzielna, suwerenna, nie powinna powielać uchwał, które są przedmiotem obrad, są przedmiotem zainteresowania Izby Sejmowej. Pan marszałek zapewne sobie przypomina taką wypowiedź. Dziś mam olbrzymią rozterkę i olbrzymi dylemat, jako że w porządku dzisiejszego posiedzenia znalazł się punkt dotyczący 70. rocznicy powstania w getcie warszawskim, a o analogicznym tytule uchwałę przyjął w dniu dzisiejszym Sejm Rzeczypospolitej Polskiej. Wobec tego ja mam pytanie, panie marszałku, czy te słowa, które pan przywoływał jeszcze bodajże przed kilkoma miesiącami, że Senat nie będzie powielał uchwał, które przyjmował Sejm, pan marszałek podtrzymuje, czy też powracamy do starego, dobrego zwyczaju, który panował w tej izbie, suwerennej izbie, że również te uchwały, które w sprawach ważnych były przyjmowane w Sejmie, również i Senat jako ta izba suwerenna miał możliwość przyjmowania. I tutaj ta kwestia doprecyzowania, bo jeśli pan marszałek byłby łaskaw wyjaśnić tę kwestię, szczególnie ważną chyba dla nas wszystkich.
A może pan senator doprecyzuje, czy pan składa wniosek o zdjęcie tej uchwały z porządku dziennego, bo jesteśmy w tej chwili w tej kwestii.
Znaczy, panie Panie marszałku, ja oczywiście tak. Panie marszałku, dlatego ja powiedziałem, że jestem w wielkiej rozterce i w wielkim dylemacie, jako że jeszcze przed dwoma miesiącami, posiłkując się słowami pana marszałka i przywołując je tutaj, było wskazane, iż nie powielamy uchwał przyjmowanych przez Sejm. Dziś Sejm przyjął uchwałę w tej sprawie. Oczywiście to jest sprawa bardzo ważna i szczególna dla nas wszystkich, rocznica powstania w getcie, ale no, przyjmując tok myślenia pana marszałka, tą uchwałę nie powinniśmy procedować na dzisiejszym posiedzeniu, bo Sejm już taką uchwałę przyjął.
Pytam się jeszcze raz pana senatora, czy pan zgłasza wniosek formalny o zdjęcie tej uchwały, czy nie?
Jeśli pan marszałek, panie marszałku, jeśli pan marszałek uzna, że będziemy...
Pan wykracza poza regulamin.
Nie. Panie marszałku, jeżeli pan marszałek uzna, ale da mi pan dokończyć.
Nie jest w tej chwili. Nie, nie dam panu dokończyć.
Jest wniosek?
No właśnie chcę uzasadnić swój wniosek. Pan pozwoli, że uzasadnię.
Ale może pan złoży wniosek, czy pan składa wniosek?
Najpierw uzasadnię, a później na końcu przedstawię wniosek.
Panie senatorze, jeżeli nie ma wniosku, to odbieram panu głos.
Panie marszałku, zgłaszam wniosek o zdjęcie punktu pierwszego z porządku obrad, a teraz go uzasadniam.
Dobrze. Proszę bardzo.
W związku z wypowiedziami pana marszałka, jak i również znacznej części klubu parlamentarnego moich kolegów odnośnie tego, iż Senat Rzeczypospolitej Polskiej nie powinien powielać uchwał przyjmowanych przez Sejm, zgłaszam wniosek o zdjęcie tego punktu, jako że Sejm w dniu dzisiejszym, na dzisiejszym posiedzeniu przyjął uchwałę w analogicznym tytule.
Dziękuję, panie senatorze.